Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj przywitała nas ponownie przepiękna pogoda w Warszawie, co oczywiście mnie bardzo cieszy. No i słuchajcie, mamy bardzo wczesną godzinę, bo jest dziesiąta. Nie, przesadziłam. Która jest, Klaudia?
Dziewiąta, bo za pół godziny już musimy wychodzić, nawet nie całą.
Dziewiąta. No właśnie, o dziesiątej jesteśmy umówione z Asią i idziemy na przepyszne śniadanko, tak myślę, do Charlotte. Ja w Charlotte byłam tylko jeden raz, ale naprawdę śniadanko mają przepyszne. Ja także cieszę się, a Asię możecie, słuchajcie, kojarzyć z Love Island, jeśli ktokolwiek mm, oglądał poprzednią edycję, chyba poprzednią, tak. Także zapraszam Was, kochani, do oglądania. Trzeba Bobasowi wytłumaczyć, że matka idzie z domu. To są takie ciężkie i trudne chwile przed każdym wyjściem.
Zoe zostanie w domku. Zoe zostanie w domku, bo jest dużą dziewczynką, tak?
Łóżka do tyłu. Tak, i ona da radę, tak? I nie będzie płakać.
Nie, zawsze spokojna, tylko przed tym, jak uświadamiam ją za każdym razem, że, że zostaje w domu, o, za piętnaście minut będzie dopiero, bo...
No. O nie.
No i za każdym razem, jak ją uświadamiam, że zostajesz w domku, to jest trochę smutna, ale oczywiście to akceptuję, nie?
Wczoraj tak sobie rozmyślałam w ogóle, czy faktycznie przed przeprowadzką jeszcze, jak będę tutaj kilka dni, bo zaraz przeprowadzka swoją drogą, czy faktycznie zająć się rzeczami, na Vinted jeszcze nie wysłać, żeby tego wszystkiego nie targać na nowe mieszkanie.
Mhm, ja bym tak zrobiła.
Więc kochani, do Was pytanie, jeśli jesteście zainteresowani, to dajcie znać, czy lepiej zrobić taką wyprzedaż na Vinted, czy na szafie na Instagramie. Mm, ale chyba na Instagramie. Ja zawsze robię na Instagramie, w sensie też często na Vinted. Wiem, że dla Was to też jest bardzo wygodne, ale chyba na Instagramie zrobię.
Tak, albo zapraszamy na szafę mojej siostry.
A!
Szafa, myślnik, Cisek? Nie wiem.
No właśnie, podaj swoją szafę, to tutaj oznacza.
Klaudia myślnik Cisek. Klaudia myślnik Cisek.
Właśnie, moi drodzy, moja siostra również sprzedaje ubrania.
Cisek.
Od jakiegoś czasu utworzyła nowy profil na Instagramie i tam też możecie znaleźć jej ubrania. Więc jeśli jesteście podobnej postury do mojej siostry, to zapraszam Was serdecznie, tutaj macie Instagram. Fajnie było na śniadanku, brzuszki mamy najedzone, w ogóle pyszne śniadanie.
Bardzo.
Mam nadzieję, że będzie dobrze nas słychać, bo nie mam mikrofonu, a wieje dosyć. Słuchajcie, mieliśmy na śniadanie, to było chyba śniadanie Charlotte z jajkiem, nie?
Tak.
Bardzo dobre. Ja jadłam z jajkiem sadzonym.
Ja miałam, ja, ja miałam jajko sadzone, a ty też w sumie, tak, tak.
Ja też, no. Asia miała na miękko.
Tak. Ale szczerze, zostałabym następnym razem przy swoim omlecie.
No i kawkę.
O Jezu, myślałam, że psiaku jakiś.
Tak jednak?
E, tak, zostałabym przy omlecie, aczkolwiek i tak naprawdę było bardzo, bardzo dobre.
O, widzisz, a ja się złamałam i wypiłam kawę z mlekiem.
No właśnie, kurczę, po trzech tygodniach chyba się złamałaś, czy miesiąc już, nie?
Tak, no, no.
No ale...
Ale miałam taką ochotę, trudno, no, ale było przepyszne, także taka polecajka. Teraz jesteśmy na spacerze nad Wisłą.
Dokładnie, także idziemy się przejść, nastawić pozytywnie do dzisiejszego dnia, ale szczerze, czy trzeba się nastawiać pozytywnie, skoro jesteśmy tutaj razem?
Nie, bo jest świetna energia. Tak, to jest najcudowniejsze właśnie, że
Także napiszcie w komentarzu, napiszcie w komentarzu, czy chcecie nas widzieć razem częściej.
Tak, dokładnie, ale myślę, że tak. <laughs> Nie trzeba o to pytać.
Dokładnie.
Siedzimy sobie, słuchajcie, nad Wisłą, mamy przed sobą bardzo ładny widok, ale najcudowniejsze jest to, że tutaj, gdzie będę mieszkała, będę miała pięć minut tak naprawdę do Wisły. Także no powiem Wam, że lokalizacja jest świetna i na pewno już wiem, że będę tutaj przebywała bardzo, bardzo dużo. Szczególnie kiedy będzie ciepło.
Fajnie, bo nawet w okresie na przykład letnim, kiedy nie będziesz chciała iść na siłownię i biegać, wiesz, na bieżni, to możesz tutaj śmiało przyjść nad Wisłę i biegać w naturze.
No. No.
Mega.
Właśnie, i tu biegać z takim widokiem, nawet o tym nie pomyślałam.
Tak.
No to już mogę zacząć za kilka dni. <laughs> Super, naprawdę jestem bardzo szczęśliwa, bo na lokalizacji bardzo mi zależało, naprawdę, żeby było ładne, ale żeby jednak być gdzieś w centrum, żeby można było załatwić wiele rzeczy tutaj.
Mhm. To jest ważne.
Ten dzień, kochani, naprawdę był świetny. Powiem Wam, że tak mi szybko minął. Za dużo dzisiaj nie nagrywałam, bo też miałam do zrealizowania kampanię reklamową, kampanię, współpracę reklamową i bardziej chciałam się dzisiaj skupić na tym, ale nie zapominam o Was, jutro pewnie będę kontynuować tego vloga. Jutro też planuję zająć się w końcu swoimi rzeczami i może faktycznie wezmę się za wyprzedaż mojej szafy. Także nie wiem, czy to będzie przed, czy po opublikowaniu filmu, ale myślę, że bardziej po. Dlatego bądźcie czujni i obserwujcie mojego Instagrama, bo tam na pewno dam Wam więcej informacji, ale myślę, że raczej ta wyprzedaż będzie na mojej szafie na Instagramie. Tutaj Wam też ją gdzieś postaram się oznaczyć, bo stwierdziłam ostatnio, rozmawiając z moją siostrą, że tak naprawdę taka czysta przestrzeń wokół nas daje też taki porządek w życiu, mam wrażenie, że im mniej rzeczy tym posiadamy, im mniej rzeczy posiadamy, im mamy większy ład w szafie, czy to w ogóle w domu, jest tak bardziej czysto, tym bardziej jest tak czysto w naszej głowie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi tutaj chodzi, ale planuję zrobić właśnie taki ogromny porządek, aby tych rzeczy też nie było za wiele. Swoją drogą ja zawsze tak mam, a tą sukienkę jeszcze założę, a tą bluzkę jeszcze pewnie też założę, przyjdzie na nią czas, a tak naprawdę ten czas nigdy nie nadejdzie, a ja tylko siebie tak cały czas okłamuję, dlatego muszę naprawdę takie pięćdziesiąt procent mojej szafy oddać, zwrócić. Także mam nadzieję, dziewczyny, że mi w tym pomożecie. Czuję, że też mi łapie swoją drogą przeziębienie. Co chwilę kicham, Jacek też kicha, więc nie wiem, czy mnie przypadkiem nie zaraził. Mam nadzieję, że nie, bo to w ogóle nie jest dobry moment na przeziębienie. Muszę naprawdę sporo rzeczy ogarnąć, więc przeziębienie na ten moment w ogóle tutaj nie wchodzi w grę. Zaraz robię sobie moją ukochaną miętę.
Robię pielęgnację, już jestem po prysznicu, słuchajcie, przebieram się w piżamkę. Ostatnio Wam dużo nie opowiadałam już o mojej koreańskiej pielęgnacji, nie wiem, czy to się fokusuje. Jeśli nie, to mi wybaczcie, Wam pokazywałam ten żel do mycia twarzy um, z marki Korks. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. To jest w ogóle mój pierwszy produkt z tej firmy, ale naprawdę jest genialny. W ogóle on mi przypomina jeden do jednego taki produkt z P C A Skin. Nie wiem, czy kojarzycie tę markę. Ja też mam od nich taki właśnie takie mydełko do twarzy. Oni mają kilka. Ja mam akurat ten do cery z niedoskonałościami i on identycznie pachnie, słuchajcie. Identyczne, identyczna skóra jest po jego użyciu, bo to jest taki, jest taka bardzo specyficzna w dotyku, że nie po każdym produkcie ta skóra taka jest, taka kurczę, ciężko mi ją określić, nie jest sucha, nie jest miękka, nie jest taka nawilżona. No, no nie każdy na pewno lubi ten, to uczucie na twarzy, ale ja mam wrażenie, że to jest po prostu tańsza wersja P C A Skin po prostu w innym opakowaniu, a naprawdę tamten produkt kosztuje około trzysta złotych, a ja mam wrażenie, że efekty daje taki sam, więc naprawdę Wam polecam, bo P C A Skin to jest naprawdę bardzo dobra firma. Kochani, teraz najgorsza część, która po prostu dzisiaj może się wydarzyć, dzisiejszego wieczoru, czyli płacenie podatków Z U S-u, robienie tych wszystkich najgorszych opłat, których nikt nie lubi robić. Wątpię, że jest jakaś jedna osoba, która lubi płacić, wydawać pieniądze. E, także no niestety to mnie właśnie czeka, jest godzina dwudziesta druga, a ja mam już zaledwie ostatnie dni na zapłacenie tego <laughs> wszystkiego. Bardzo tego nie lubię, dlatego zawsze sobie to odkładam na takie ostatnie dni. No a potem jeśli przychodzi to do czego, no to jest dramat. E, także słuchajcie, to teraz mi właśnie wszystko czeka. Przy okazji zrobiłam sobie, przy okazji zrobiłam sobie miętę do picia e, i będę się już powolutku szykowała do snu. Ściągnę maseczkę, jeszcze muszę nałożyć sobie kremiki. E, ostatnio zaczęłam używać też retinol, ale o tym takim najniższym stężeniu, e, żeby jednak przyzwyczaić tę moją cerę do tego, że e, no zaczynam działać z tym retinolem, że tak powiem. Myślę, że wybrałam fajny okres, bo już jest po lecie, nie opalam się, nie wystawiam na słońce, więc myślę, że jest to taki dobry czas. No i co? Kochani, pielęgnacja i będę uciekała do snu. Jeszcze sobie przerobię, myślę, tego vloga i będę, będę już odpoczywała i widzę się z Wami jutro, także buziaki. Do jutra. To nie koniec vloga.
Kto do mnie przyszedł z samego rana i mnie obudził, co? Cwaniaku? Cwaniaku? Najsłodszy piesek na świecie, tak? Tak można budzić ciocię z samego rana? Przepraszam. Czy to jest legalne?
Gdzie jest ciocia? Gdzie jest ciocia?
Wybaczam ci, Zoe, bo jest siódma rano. Myślałam, że jest szósta, to ciocia byłaby trochę zła.
Ja jestem team, nie wiem, jakby zwykła kawa, nie z ekspresu. Naprawdę, powiem Wam, że kiedyś piłam bardzo, bardzo często kawę z ekspresu i ona mi najbardziej smakowała. Ale od pewnego czasu, słuchajcie, Klaudia na przykład wczoraj mi zrobiła kawę z ekspresu. Poczułam w smaku, że ona jest z ekspresu, mimo to, że po prostu jest ona zwykła czarna, ale nie mogłam jej jakoś wypić. Po prostu mi nie smakowała, dlatego ja najzwyklejszą kawę kocham, czarną, po prostu zalaną wrzątkiem. Wczoraj też popełniłam mały grzech, bo wypiłam kawę z mlekiem, ale miałam, słuchajcie, taką ochotę. Nie pytajcie, dlaczego mam taką <laughs> dużą łyżkę. Jest jeszcze dosyć wcześnie, dlatego jeszcze kładę się do łóżka, wypiję sobie kawkę w łóżku, sprawdzę maila. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja na przykład do kawy z rana zawsze muszę coś mieć. Po prostu, żeby coś przegryźć. Na śniadanie jeszcze jest za wcześnie, a nie miałabym z tym problemu, aby jeść śniadanie i pić kawę. Ale tutaj wziąłam sobie takiego batona Coconut Tropical.
Wracam z, z Żabki. <laughs> Byłam na porannym spacerku, stwierdziłam, że idę robić kroki. Idę takim fajnym laskiem, jest przepiękna pogoda, świeci słońce. Kupiłam świeże pieczywo, serek na kanapki i moje ukochane batony, których nigdy nie było w Holandii, a ja tak za nimi tęskniłam. Nie wiem, czy pamiętacie, rok temu Wam mówiłam, że mam fazę na takie bananowe mm, batony. I już o nie, nie muszę się martwić, bo kupiłam sobie zapas. Ja akurat jestem fanką tych bananowych. Ja wiem, wiem, zaraz napiszcie, że skład nie taki, że to złe, tamto złe, ale tak one pysznie smakują. Do kawy to już w ogóle. Także mam taki fajny spacerek. Wy w ogóle bardzo często pytacie mnie o te klapki, które mam aktualnie na sobie. I ja w ogóle e, widziałam, że wiele, wiele moich widzek kupiło je z polecenia. I w ogóle w moim mieście już chyba na drugi dzień były wyprzedane. Także naprawdę Wam się spodobały. Też w fajnej cenie w sumie były. No i słuchajcie, myślę, że one już nie są dostępne. Moja Klaudia nawet sobie zamówiła dwie pary, bo jak jedne się zniszczą, będzie miała drugie. No powiem Wam, że są tak wygodne. Ja mogłabym w nich e, cały czas chodzić. One są z Reserved, ale Wy wciąż o nie pytacie. Kosztowały sześćdziesiąt złotych, one są prze, przepiękne. No może jeszcze będą na stronie internetowej, e, możecie sprawdzić. Chociaż wątpię, bo ja je kupowałam chyba dwa miesiące temu. Słuchajcie, naprawdę dzisiaj jest busy poranek. Spontanicznie pomyślałam, że dzisiaj jadę do Ikea. Akurat zebrałam się z Klaudią i z Jackiem. Oni jadą w swoją stronę, ja w swoją, bo stwierdziłam, że no muszę wyposażyć moje nowe mieszkanie. Potrzebne mi jest naprawdę sporo rzeczy. Także ja już, słuchajcie, nie gadam, bo już mi tutaj pośpieszają. Zabieram Was ze sobą i dzisiaj macie randkę ze mną, bo Klaudia z Jackiem mnie opuszczają i jadę na zakupy sama. Czy my właśnie kupiłyśmy razem czterdzieści kornsów?
Dokładnie tak.
Być może, słuchajcie, w Auchan jest promka za dwa złote. <laughs> Trzeba robić zapasy.
Ulubione, co?
My wyglądałyśmy przy tej kasie jak wariatki po prostu.
Ogólnie to bym jeszcze więcej wzięła, no ale dobra.
Ja też, ale już słuchajcie, bez przesady. Bierzemy sobie, słuchajcie, koszyk I zaczynamy robić zakupy. Już na samym wejściu zobaczyłam wieszaki. One są w ogóle w mega fajnej cenie, bo słuchajcie, za dziewięć złotych mamy tyle wieszaków. Akurat ich potrzebuję naprawdę bardzo dużo, bo mam ze sobą naprawdę mnóstwo ubrań, co na pewno wiecie. dziesięć wieszaków, słuchajcie, za dziewięć złotych, także bardzo się opłaca. Ja wezmę ich na pewno trochę. Czwarty zestaw, czterdzieści wieszaków, nie wiem, czy mi wystarczy, zastanawiam się. Ten wazon bardzo mi się spodobał, ale chyba będzie za malutki na kwiatki. Ewentualnie on by był fajny na jakieś goździki. Te boksy są mega fajne, bo tutaj możemy sobie włożyć bieliznę albo właśnie jakieś piżamki. I w tej kolorystyce myślę, że będzie fajnie mi pasował do szafy. Także chyba sobie wezmę taki jeden, e, chociażby nawet na bieliznę. O, te szkło mi się już, słuchajcie, bardziej podoba na kwiatki, bo jest ten wazonik wyższy. Co prawda on może też posłużyć nam fajnie na wodę, ale go wezmę. Jeśli chodzi o pościele, to słuchajcie, nie jestem pewna, jaki mam wymiar dokładny, także z pościelą się na razie wstrzymam. Narzutę fajną wypatrzyłam sobie w Jysku, także jeśli chodzi o to, to myślę, że tutaj nie będę ryzykowała z wymiarem. Łóżko mam dosyć szerokie, więc myślę, że będzie dwa na dwa dwadzieścia, albo może i nawet większe. Ale powiem wam, że jak nagrywałam zawsze w Holandii, czy w ogóle gdzieś byłam w miejscu publicznym, to nie czułam kompletnie skrępowania, bo wiedziałam, że oni i tak mnie nie rozumieją. Oni i tak nie wiedzą, co ja po prostu mówię. A tutaj jak jestem w Polsce, to na nowo mam taką lekką barierę i wszyscy się na mnie dziwnie patrzą, jak jakaś wariatka, która, wiecie, chodzi po sklepie i opowiada o tym, co ma w domu, a co potrzebuje. Jestem ciutkę skrępowana, ale wychodzę z mojej strefy komfortu, także to też wam polecam. Spójrzcie, jakie świetne wykorzystanie tych karafek, nawet o tym bym nie pomyślała. Tutaj można sobie wlać płyn do prania, tutaj na przykład sól, bądź na przykład kapsułki do prania. I ja chyba też, słuchajcie, tak zrobię, żeby jednak te kapsułki ładnie się prezentowały, żeby nie były w tym opakowaniu. Słuchajcie, mega fajny patent. No i mamy dział kubków, czyli dział, który naprawdę uwielbiam. Jak wiecie, ja mogłabym mieć kubków naprawdę mnóstwo w swojej kuchni, ale widziałam na pewno lepsze w Homli czy w Home and You, dlatego chyba tutaj na tych kubkach nie będę się skupiała. Myślę, że coś prędzej zamówię online.
Zadzwonię do Klaudii i się zapytam, co myśli o lampionie, nad którym się zastanawiam. Sis, ja mam do ciebie pytanie, musisz mi pomóc. Czy ten lampion w ogóle ma fajną cenę, bo jest tylko za pięćdziesiąt złotych? Ten lampion. Pię- pięćdziesiąt złotych tylko. No jest, no jest bardzo duży, dlatego mnie zaintrygował, bo tylko pięćdziesiąt złotych i tu jest taki mniejszy, to fajnie wygląda, tylko nie wiem, czy czarny to nie tak pogrzebowo. Słuchajcie, zastanawiam się nad tym lampionem i on mi się bardzo podoba, tylko on jest cały czarny. I w tym jest problem, że ja nie wiem, czy nie wygląda tak za ponuro. Zastanawiam się. Nie wiem. Ach, te dylematy. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Fajna cena. Spójrzcie, on jest naprawdę bardzo duży. To jest moja ręka. To jest mniejszy i w ogóle to razem wygląda mega fajnie. Tutaj są białe, no ale z białych tylko są te mniejsze, chyba że gdzieś je pominęłam, chociaż wątpię. No białe są ładniejsze, no. W Ikea już można znaleźć świeczki świąteczne. Tutaj jest cynamonowa, no pięknie pachnie. Ale to chyba jeszcze za wcześnie, byłabym wariatką. O, piękno. Ja już jestem naprawdę załadowana, także lecę do kasy, kasuję to. Jestem ciekawa, ile zapłacę. No i ja już, słuchajcie, jestem po zakupach. Całe szczęście, że zadzwoniłam do Klaudii, bo okazało się w ogóle, że nie mam klucza do domu, a oni pewnie będą bardzo późno w domu. I akurat byli gdzieś tutaj w sklepie obok. Mam naprawdę dzisiaj duże szczęście. Wyszłam z dwoma siatami, także zamawiam zaraz Ubera, tylko czekam na klucz od mieszkania i będę jechała do domu. Pokażę Wam, co udało mi się kupić. A zapłaciłam chyba trzysta złotych, ale słuchajcie, naprawdę dużo rzeczy kupiłam, także nie jest źle, jestem bardzo szczęśliwa. Jak wrócę do domu, to muszę jeszcze nagrać kampanię i będę ogarniała też ciuchy przy okazji, sortowała rzeczy, które będą na sprzedaż, które zostawiam. Także trochę dzisiaj obowiązków jest i też planuję dzisiaj wstawić dla Was tego vloga, żebyście byli ze mną na bieżąco, ale muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę szczęśliwa, że po prostu tak wszystko mi idzie gładko. Jutro pewnie będziemy wszystkie rzeczy już e, zanosić, ale myślę, że tak od niedzieli e, już będę u siebie przy okazji. E, Klaudia będzie ze mną dwie pierwsze noce, także w ogóle jestem szczęśliwa, bo będziemy razem, e, ochrzcimy nowe, moje pierwsze mieszkanie. A tutaj są właśnie moje wszystkie rzeczy. Na szybko jeszcze przyszłam do Homli. Zobaczcie, jakie tutaj są piękne lampiony. W jakiej one są cenie? sto pięćdziesiąt złotych. Boże, jakie śliczne, bardzo mi się podobają. O, ten kubeczek mi się bardzo podoba. Ja go widziałam na stronie internetowej, także na pewno go sobie wezmę, bo jest taki niestandardowy. Jestem już w domu i chciałam Wam pokazać, zrobić taki unboxing wszystkich rzeczy, które dzisiaj, słuchajcie, udało mi się kupić. Jeszcze zahaczyłam o Homlę. E, nieszczęście dla mojego portfela, ale za to naprawdę mam super rzeczy, także zaczniemy od Homli, bo tutaj zdecydowanie mniej rzeczy udało mi się kupić. Słuchajcie, taką pierwszą rzeczą jest przepiękny kubek, po prostu piękny jest, co Klaudia?
E, bardzo oryginalny kształt. Za jedyne trzydzieści złotych w ogóle, w ogóle teraz w Homli jest minus pięćdziesiąt procent na drugi produkt. Także śpieszcie się, bo ta pani mi powiedziała, że prawdopodobnie ta promocja potrwa do poniedziałku. A wrzucam filmik w piątek, także kupiłam takie dwa. O, tak one się prezentują. Kolejny kubek jest właśnie taki przezroczysty, o takim też niestandardowym kształcie. Za jedyne dwadzieścia pięć złotych, więc jest jeszcze tańszy. Również kupiłam takie same dwa. Proszę bardzo. Tutaj mamy dozownik na mydło, a tutaj mamy taki pojemnik na szczoteczki do zębów. Bardzo ładny zestaw, słuchajcie, i też bardzo fajna cena. Przy okazji załapałam się właśnie na promocję. Bardzo ładny kolor, taki beżowy. Teraz lecimy z Ikeą. Klaudia moja przy okazji też nie widziała tych zakupów. Ja w ogóle chyba muszę oddalić ten kadr. Deska. Stwierdziłam, że biorę tą większą. No bo jednak większa, lepsza, jedna, a porządna.
Nawet jak chleb będziesz chciała pokroić, a ile kosztowała?
trzydzieści złotych.
Spoko cena.
Spoko cena, no. Tutaj, słuchajcie, kupiłam zwykłe, klasyczne lusterko złote i też pamiętam cenę, ono akurat kosztowało pięćdziesiąt złotych. No właśnie, e, ja chciałam ciebie zapytać, jak myślisz, ile e, właśnie sztuka, w sensie sztuka, no ta para, komplet.
A znasz cenę? Czy pytasz po prostu mnie?
Znam, znam, bo mnie zaskoczyło.
Okej, yy, chyba piętnaście złotych.
dziewięć złotych za dziesięć, rozumiesz?
Mega się opłacało.
Bardzo fajna cena, miałam wziąć cztery zestawy, ale trzy, nie, tylko czarne.
A były białe?
W sensie na wejściu akurat ja zobaczyłam, to mówię, biorę. Kupiłam te ściereczki, o których mi mówiłaś, to były te?
Tak, tak.
Tak, to były te. I kupiłam oczywiście świeczkę, bo nie byłabym sobą, gdybym w Ikea nie wzięła świeczki o zapachu owoców leśnych.
Ale ładna.
Też ładna, no bardzo ładna, pewnie.
Mogę zobaczyć, jak pachnie?
I mamy drugą, ostatnią siatę. Dobra, lecimy. Tutaj kupiłam po prostu do szafy, patrz sis, yy, no taki pojemnik na bieliznę w kolorze szafy.
Co to jest? Mm, a, takie, takie pudełko.
Tak mi się wydaje, że to będzie coś w takim kolorze za jedyne piętnaście złotych.
Fajne, fajne.
Tutaj mam oczywiście wazon. On mi się tak spodobał. Miałam wziąć mniejszy.
Boski.
On był za sześćdziesiąt złotych. Ja ceny tak nawet pamiętam, słuchajcie, z dzisiaj.
No.
Bardzo ładny. Ja w ogóle sobie obiecałam, że będę miała co tydzień kwiaty świeże. Goździki, jakiekolwiek.
Jakaś sugestia, że jak będę do ciebie przychodziła w odwiedziny, to z kwiatami?
<laughs> To z kwiatami. Tak, dokładnie, no ale bardzo, bardzo ładna. Tutaj mam też dwie duże świece, akurat do... zaraz wam pokażę do czego. I kochani, kupiłam właśnie ten lampion, który wam zresztą pokazywałam w kolorze czarnym i wybrałam właśnie ten większy. On kosztował jedyne pięćdziesiąt złotych, dlatego wydaje mi się, że naprawdę ten zakup był super.
A czemu jest taki płaski? Czyli on jest do skręcenia dopiero?
A, no właśnie.
Ja myślałam, że oni sprzedają je już takie gotowe.
<laughs>
Szok.
No, kurde, w sumie nie pomyślałam o tym. No dobra, Jacek złoży. <laughs> Złożysz?
Jak poprosisz,
Poproszę. Ja, kochani, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki vlog organizacyjny, zakupowy wam się spodobał. Poza tym to nie koniec zakupów, myślę, do nowego mieszkania. Dzisiaj zaliczyłam Ikeę, Homle. E, także co, widzimy się, kochani, w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja was ściskam mocno i zostawcie coś po sobie, buziaki. Pa, pa.